There is no fear in love.
W miłości nie ma strachu.
Fear comes
Strach pojawia się, gdy nie jesteśmy pewni Bożej miłości do nas.
when we're not sure of God's love of, of us. You know, like a adopted child in a family may wonder, does the father really love me like he loves all the other children?
Jak adoptowane dziecko w rodzinie może się zastanawiać, czy ojciec naprawdę mnie kocha, tak jak kocha wszystkie pozostałe dzieci.
And there's fear, will the father kick me out of the plate or something like that?
I pojawia się lęk. Czy ojciec wyrzuci mnie, kiedy potłukę talerz? Lub stanie się coś podobnego?
And many of God's children, we are born of God.
I wiele dzieci Bożych. Jesteśmy narodzeni z Boga.
We're not adopted.
Nie jesteśmy adoptowani.
We are born of the Holy Spirit.
Jesteśmy narodzeni z Ducha Świętego.
When the New Testament in some places uses the word adoption, adoption as we understand it now, speaking about being accepted as a son instead of being a child.
W kilku miejscach w Nowym Testamencie jest użyte słowo adopcja. Nie jest to taka adopcja, jak ją rozumiemy dzisiaj, ani trochę. To mówi nam o byciu usynowionym.
It's quite a different thing.
To jest trochę inna rzecz. Jesteśmy bowiem narodzeni.
Born. We were not adopted.
Nie zostaliśmy adoptowani.
We were not born to some other parent and adopted by God.
Nie urodziliśmy się przez innego rodzica i zostaliśmy adoptowani przez Boga.
We were born of God, being born again.
Zrodziliśmy się z Boga. To jest nowe narodzenie.
And there's no fear.
I nie ma w tym lęku.
There's no fear that someday God will get fed of us.
Nie ma obawy, że pewnego dnia Bóg będzie miał nas dość.
No.
Proszę Pana, nie. W miłości nie ma lęku, ponieważ doskonała miłość usuwa lęk.
There is no fear in love because perfect love casts out fear. It means if I'm perfectly convinced that my Heavenly Father loves me, yes, there's no fear in my heart.
To znaczy, jeśli jesteś całkowicie przekonany o tym, że mój Ojciec Niebieski mnie kocha, w moim sercu nie będzie lęku.
No fear that God punish me.
Żaden strach przed tym, że Bóg mnie ukarze.
As I said the other day, my only fear would be that I may hurt God, not that he may hurt me.
I jak już kiedyś wspominałem, jedyną moją obawą będzie to, że mogę zranić Boga, nie że On może mnie skrzywdzić.
Not the fear that I may hurt God, I don't want to hurt him.
Nie lęk, że On może mnie skrzywdzić, ale lęk przed tym, że mogę zranić Boga, a ja nie chcę Go ranić.
And there is no fear of anything that can happen in the world.
I nie ma żadnego stresu przed czymkolwiek innym, co może wydarzyć się na świecie.
Perfect love casts out.
Doskonała miłość usuwa lęk.
Remember these two words, love, perfect love and fear.
Zapamiętaj te dwa słowa. Miłość, doskonała miłość i strach.
A heart full of love, they're very important words in the last day.
Serce pełne miłości i strach. To bardzo ważne słowa w odniesieniu do dni ostatecznych, bo lęk przynosi udrękę, mówi wers osiemnasty.
Because fear punishment, says verse eighteen. That means fear, the wrong type of fear of God means I'm afraid
To oznacza strach. Niewłaściwy rodzaj strachu przed Bogiem oznacza, że się go boję, że On ukarze mnie za to, co zrobiłem źle.
that I do wrong, or stop loving me, or some foolish thing like that.
Lub że On przestał mnie kochać. I tym podobne głupstwa.
And the one who lives in that fear, his heart is not full of love.
I ten, kto żyje w takim lęku, jego serce nie jest wypełnione miłością ani trochę.
He doubts the love of God. I want to tell you this, my dear brothers.
On wątpi w Bożą miłość. Chcę wam to powiedzieć, moi drodzy bracia i siostry.
If you have any form of fear,
Jeśli masz jakikolwiek rodzaj lęku w swoim sercu,
there's only one reason for it.
jest tylko jeden tego powód.
You don't believe that God loves
Nie wierzysz, że Bóg kocha cię doskonale.
you. He did not spare,
On, który nawet własnego Syna nie oszczędził,
but gave him.
ale wydał go za nas wszystkich.
I didn't ask God to send
Nie prosiłem Boga, żeby zesłał Jezusa na ziemię.
That was his idea.
To był jego pomysł, nie mój.
No man invited God to send his son.
Żaden człowiek nie zaprosił Boga do tego, żeby zesłał swojego Syna.
We need to understand that.
Musimy to zrozumieć.
And when I understand that Romans eight thirty-two, he who spared not his own son, but
Rzymian osiem trzydzieści dwa. On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale wydał go za nas wszystkich, jakże nie miałby z nim darować nam wszystkiego?
how shall he not freely give us all things? And so Romans eight thirty-one says, so what shall we say these things?
I tak mówi Rzymian osiem trzydzieści jeden. Cóż więc na to powiemy?
If God be for us, who can be against us?
Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
Very important to have
Bardzo ważne jest, aby mieć tę wiarę w ostatnich dniach.
where faith comes in, fear goes out.
Kiedy przychodzi wiara, strach odchodzi.
And fear comes in, faith goes out.
Kiedy przychodzi lęk, odchodzi wiara.
So it's important because we read in Luke twenty-one, we saw that earlier, I think.
Więc to jest ważne, bo czytamy w Łukasza dwadzieścia jeden. Myślę, że czytaliśmy to wcześniej, Łukasza dwadzieścia jeden.
Luke twenty-one, it says, the last days, uh, men will faint from fear.
W dniach ostatecznych ludzie będą drętwieć ze strachu.
Luke twenty-one, verse twenty-six.
Łukasz dwadzieścia jeden, wers dwadzieścia sześć.
Luke twenty-one, verse twenty-six, speaking about the last days,
Mówi o czasach ostatecznych.
men will faint from fear at thinking of all the things that are happening in the world.
Ludzie będą drętwieć ze strachu w oczekiwaniu tego, co przyjdzie na cały świat.
I mean, we begin to see that even now.
Zobaczcie, że już zaczynamy to obserwować.
A lot of people are living in fear right now.
Wielu ludzi żyje teraz w strachu. I nawet nie zaczęły się jeszcze niektóre z tych strasznych rzeczy, które mają się wydarzyć w przyszłości przed ponownym przyjściem Jezusa.
We haven't begun to see some of the terrible things that will happen in the future before Christ comes again. I mean, what we are beginning to see is the beginning of these problems
To, co zaczynamy obserwować, to dopiero początek tego, co ma nadejść. A próby, mam na myśli, że jeśli dziś nie potrafisz wytrwać w ufności do Boga,
and trials. I mean, if you can't stand today, God, you won't be able to stand three years.
nie będziesz w stanie w niej wytrwać za dwa, trzy lata od dziś.
It's going to be worse.
Będzie gorzej, zapewniam cię, mówię prawdę.
I tell you, I'm not saying what the Bible says.
Nie jestem prorokiem, mówię tylko to, co jest powiedziane w Biblii.
So, men's hearts are going to faint from fear.
Więc serca mężczyzn zdrętwieją ze strachu.
I mean, fear will just grips a person.
Chodzi o strach, który chwyta człowieka.
Imagine a person fainting,
Wyobraź sobie osobę znieruchomiałą.
not because he's sick, but because of fear.
Nie z powodu choroby, ale z powodu strachu.
Fainting from fear.
Ludzie będą drętwieć ze strachu.
When they think, what is happening in the world?
Na myśl o tym, co się dzieje na świecie.
The expectation of things that are coming upon the world.
W oczekiwaniu tego, co przyjdzie na cały świat.
And it is then, verse twenty-seven, you'll see the Son of Man coming in clouds.
I wtedy, werset dwadzieścia siedem, ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłoku, a gdy to zacznie się dziać, Łukasza, werset dwadzieścia osiem, a gdy to zacznie się dziać,
So when these things, not after they've taken place, Luke twenty-one, verse twenty-eight, when these things begin to take place, get rid of your fear, straighten up
odrzućcie strach, wyprostujcie się,
and lift up your head.
podnieście głowy.
A man who lifts up his head is a man who's
Człowiek, który podnosi swoją głowę, to człowiek, który nie ma strachu.
got no place for fear. People who are afraid are always looking up here and there.
Ludzie, którzy się boją, zawsze patrzą pod nogi. Rozglądają się tu, to tam, na prawo i na lewo.
They're looking up, looking at their heavenly Father.
Ludzie, którzy patrzą w górę, patrzą na swojego Ojca w niebie.
Fear there.
Nie ma w nich strachu.
Where are the other people looking?
Gdzie patrzą inni ludzie?
It says they are looking around what's happening in the world.
Jest powiedziane, że się rozglądają dookoła, na rzeczy, które dzieją się na świecie i dlatego zaczynają się bać.
They got fear. You look up,
Patrzymy w górę.
you look around, you see Peter when he was walking on the water.
Rozejrzysz się, toniesz. To jest tak jak z Piotrem, gdy chodził po wodzie.
I really believe that Peter walking on the waters of the lake is a picture of our life.
Naprawdę w to wierzę, że Piotr chodził po wodzie, po jeziorze. To obraz naszego życia na tej ziemi.
Very uncertain, solid ground
Bardzo niepewny. Nie mamy pod sobą solidnego gruntu.
Everything is so uncertain.
Wszystko jest takie niepewne.
Every step has become the end will be uncertain.
Każdy krok aż do końca czasu będzie niepewny, będzie niczym chodzenie po wodzie.
It'll be like walking on water. And the only way to walk on water is to look at
A jedynym sposobem, by chodzić po wodzie, jest patrzenie na Jezusa.
the moment you turn around and like Peter and look at the waves and the wind, you're gonna sink.
Chwila, w której odwrócisz wzrok i niczym Piotr spojrzysz na falę i wiatr, utoniesz.
I'll tell you, if you look back in your past life, when you turned your eyes away from Jesus and looked at the waves and the circumstances, what people were saying, what people will do, you begin to sink.
Zapewniam cię, jeśli spojrzysz wstecz na swoją przeszłość, to wtedy, gdy odwróciłeś wzrok od Jezusa i spojrzałeś na falę i wiatr oraz różne okoliczności, to co mówili ludzie i co twoim zdaniem ludzie robią, wtedy zaczynasz tonąć.
You see, uh, with all this coronavirus going all over the world, you know what people are doing in many parts of the United States?
Widzisz, to wszystko, koronawirus na świecie, wiesz, co ludzie robią w wielu częściach Stanów Zjednoczonych.
They are standing outside the gun stores to buy guns.
Stoją przed sklepami, by kupić broń.
There's never been such a craze to buy guns at this time.
Nigdy nie było takiego szału na zakup broni. Co w tym czasie.
You can't treat sickness with a gun.
Nie, nie można leczyć chorób bronią, więc po co ją kupują?
They're afraid
Boją się tak bardzo, że zabraknie artykułów niezbędnych do życia,
necessary items for living, for food, et cetera,
jedzenia i tak dalej,
that
że
those who are poor
ci, którzy są biedni lub ci, którzy nie mają żadnej moralności, włamią ci się do domu,
or those who don't will break into your house. So people are buying guns to shoot those coming to their house.
więc ludzie kupują broń, by zabić tych, którzy wtargną do ich domów.
It's a very real danger.
To jest bardzo realne zagrożenie.
When people are starving and they see their children starving, they'll do anything.
Gdy ludzie głodują i widzą swoje głodujące dzieci, są gotowi na wszystko.
They'll see somebody living in a comfortable house, they'll break into it.
Kiedy zobaczą kogoś mieszkającego w wygodnym domu, włamią się tam.
And the average worldly person says, I need a gun.
I przeciętny światowy człowiek mówi, potrzebuję broni,
If he breaks in, I must shoot him.
bo gdy ktoś mi się włamie do domu, muszę go zabić.
Men's hearts don't tremble.
Serca mężczyzn będą drętwieć ze strachu.
It's happening right now.
I to już się dzieje nawet teraz.
You don't go out go and buy a gun out of love.
Nie kupuje się broni z miłości, tylko ze strachu.
<clears throat> What will you do?
A co ty zrobisz jako osoba wierząca?
There are lots and lots of believers
Jest mnóstwo wierzących kupujących broń
in the United States because it's so easy to get in that country.
w Stanach Zjednoczonych, ponieważ w tym kraju bardzo łatwo ją kupić.
Dear brothers and sisters, there's only one thing.
Drodzy bracia i siostry, jest tylko jedna rzecz, która nas będzie trzymać w ostatnich dniach.
You look up
Spójrzcie w górę
and say, Our Father,
i mówcie: Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
keep me in the shadow of
Chroń mnie swoimi skrzydłami, żebyśmy żyli w Twojej miłości,
perfect love casts out.
która pokonuje strach.